Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj odwiedziłem mojego kolegę rolnika, od którego kupiłem trochę wyrobów wędliniarskich. O tym Państwu za chwilę powiem, co takiego kupiłem i za ile kupiłem. Tydzień temu, dokładnie także w sobotę, też odwiedziłem rolnika, ale innego. Od niego także kupiłem i trochę kiełbasy, trochę boczku. O tym Państwu opowiadałem tydzień temu. Natomiast dzisiaj u tego rolnika, u mojego kolegi, z którym także trochę tam porozmawiałem, dowiedziałem się, drodzy Państwo, o takiej historii, o historii rolnika z gminy Rzgów. I ja jestem dosłownie przerażony tym, co się dzieje w tym kraju. Ta sytuacja, wszystko wskazuje na to, będzie się jeszcze pogarszała. To, co zrobiono temu rolnikowi z tej gminy Rzgów, w jaki sposób go ukarano i za co go ukarano, to już Państwu powiem dosłownie za moment. Teraz skupmy się dosłownie na chwilę także na zakupach, które dzisiaj zrobiłem. Otóż, drodzy Państwo, kupiłem sobie blisko dwa kilogramy cienkiej kiełbasy. Tutaj spoglądam. Za sześćdziesiąt jeden złotych. Cena wcale nie jest wygórowana. Wielki kawał naprawdę baleronu, bo to kilogram sześćset za sześćdziesiąt osiem złotych i dwa takie smalczyki mięsne yy, po jedenaście złotych sztuka. To tam ze trzysta gramów ma mniej więcej taki smalczyk mięsny, posmarowany chlebek, pajda chleba ze smalcem i ogórek kiszony. No to jest coś wspaniałego, coś po prostu niebywałego. Takie dzisiaj zrobiłem zakupy. No i właśnie kolega opowiadał mi historię tego rolnika Szymona Kluki z gminy Rzgów. I otóż, drodzy Państwo, on miał yy, chlewnię. To w zasadzie był hodowcą trzody chlewnej. I sąd apelacyjny w Łodzi po ponad dziesięcioletnim procesie, proszę sobie wyobrazić coś takiego, wydał wyrok w sprawie hodowcy, właśnie Szymona Kluki. Dwójka sąsiadów pozwała go za uciążliwe zapachy wydobywające się z chlewni. Należy szczególnie podkreślić, jak czytamy w tym artykule, że sąsiedzi przeprowadzili się tam z dużego miasta z pełną świadomością funkcjonowania pobliskiej chlewni. A więc miastowi przyjechali sobie na wieś i nagle się okazuje, że przeszkadza im chlewnia. Wyrok zapadł mimo oceny biegłych, którzy nie stwierdzili odbiegającej od normy uciążliwości zapachów, bo to jest bardzo ważne.
Hodowca ma zapłacić sto tysięcy złotych zadośćuczynień i opłat sądowych. Co więcej, nałożono na niego jeszcze także obostrzenia, takie jak stosowanie pasz o niskiej uciążliwości zapachowej, częste dezynfekowanie i mycie chlewni, ograniczenie zużycia wody, ograniczenie działalności wieczorami i w dni wolne od pracy, wywożenie obornika i gnojowicy ma zaś być uzależnione od odpowiedniej pogody. Proszę sobie coś takiego wyobrazić. Rolnicy, drodzy Państwo, stają się wrogiem publicznym w Polsce, gdyż ich działalność jest sprzeczna z obłąkanymi wizjami klimatyzmu i doktryny, która żąda od człowieka całkowitego porzucenia jakiejkolwiek formy korzystania ze zwierząt. Rolnik został ukarany dlatego, że hodował świnie i w związku z tym, że taka hodowla, no chcąc nie chcąc, jak, jak ktoś był przynajmniej raz na wsi, w okolicach jakiejś obory, no to wie, jakie to są zapachy. W związku z tym, że te zapachy nie spodobały się miastowym, no to założyli mu sprawę w sądzie i teraz musi zapłacić sto tysięcy złotych zadośćuczynienia. No to jest rzecz po prostu niebywała. Takie rzeczy się dzieją dzisiaj w naszym kraju. Takie rzeczy się dzieją. Sądy są w stanie zasądzić tego typu wyroki. Jeśli chodzi o kwestię tego rolnika, tego Szymona Kluki, tak się nazywa Szymon Kluka, no to ogłoszona jest w internecie zbiórka. Można, jeśli ktoś jest wrażliwy na jego los, można te parę złotych y, oczywiście tam wpłacić, żeby człowiek miał na y, zapłacenie tych wszystkich y, odszkodowań i kosztów sądowych oczywiście. Drodzy Państwo, my teraz mamy oczywiście sytuację w Polsce tragiczną kompletnie. To jest kompletna, ja bym powiedział, tragedia, z której my się prawdopodobnie już nie wyplączemy. Z jednej strony oczywiście ukrainizacja polskiego rolnictwa, z drugiej strony miastowi, jak się okazuje, tępią polskie rolnictwo, bo jak to teraz utrudni życie temu rolnikowi, to ja nawet nie chcę w ogóle myśleć, ale zdajcie sobie sprawę, że tutaj miastowi nie tylko właśnie w tej gminie, yy, prawda, mają pretensje do rolników. Były też w innych miejscach Polski, że im przeszkadzają w ogóle maszyny rolnicze używane gdzieś tam w gospodarstwie, że im traktor przeszkadza, że im kombajn przeszkadza, zapachy też im przeszkadzają. A ja powiem Państwu, co ludziom na wsi, którzy mieszkają na wsi, co ludziom na wsi przeszkadza u miastowych. Te ich imprezy, te głośne krzyki w tych swoich domkach tam, prawda, postawionych z tymi ogródeczkami śmiesznymi, prawda, te tak zwane lansowanie swojego istnienia z głośną muzyką, imprezy bardzo często do późnych godzin wieczornych, prawda, ta cała taka miastowa swołocz, która Kupiła sobie tam domek na wsi i tutaj uważa, że na własnym gdzieś tam takim królewcu niemalże gdzieś tam będzie sobie to swoje smutne życie celebrować, to ludziom ze wsi przeszkadza. Przeszkadza, bo tu jest taka sytuacja, że echo bardzo często niesie się po okolicy, więc to są uciążliwości właśnie, które, co by, cokolwiek by o tym nie powiedzieć, ten hałas cały, ten, ten zgiełk, ten, ten harmider taki przywieziony z tego miasta odbija się w dużym stopniu na zakłócaniu takiej ciszy, bo tutaj echo niesie się po okolicy naprawdę bardzo często intensywnie i to po prostu słychać. Słychać sobie balangę organizowaną przez miastowych w takim, prawda, domku nowobogackich. Bardzo często także przyjeżdżają składami, przyjeżdżają z takimi motoreczkami na wieś, no żeby sobie tym motorkiem, tym kładem gdzieś tam pojeździć. Ja na przykład tutaj w okolicy zdarza mi się widzieć ludzi, którzy gdzieś tam nawet po lasach jeżdżą na tych kładach, na tych motorkach. To jest wszystko, ja już powiem bardzo prosto, łamanie prawa, ale w tym kraju to już nawet nie wiadomo, kto to prawo łamie, a kto y, oczywiście działa w zgodzie z tym prawem. Mamy już nie, nawet nie wiadomo, czy my w ogóle mamy jakiekolwiek prawo. No po tej ostatniej decyzji Sądu Najwyższego, który uznaje, że Dariusz Barski jest w dalszym ciągu prokuratorem krajowym, y, Bodnar stwierdza, że on nie będzie akceptował wyroków Sądu Najwyższego, bo to są tak zwani neosędziowie i oni w dalszym ciągu będą zaprowadzać w Polsce praworządność, ale według norm i dyrektyw Unii Europejskiej. Y, oczywiście odbije się to y, na jurysdykcji, y, jakości jurysdykcji polskiego prawa, które w ten czas dla Tuska i dla Bodnara y, przestaje istnieć. Ono jest w pełni nieakceptowane. Więc nie wiem, jakie prawo mamy. Wszystko wskazuje na to, że będziemy żyli w kraju, w którym obszar tego bezprawia będzie się poszerzał. I taka jest sytuacja polskiego rolnika ukaranego, prawda, grzywną w wysokości stu tysięcy złotych, łącznie z tymi opłatami sądowymi. I ja tutaj, drodzy Państwo, zadałem jeszcze jedno pytanie mojemu koledze rolnikowi w związku z komentarzem, jaki jeden z widzów napisał pod moim ostatnim filmem, w którym pokazywałem, jakie wyroby wędliniarskie kupiłem od rolnika. Otóż o tych rzekomych swojskich wyrobach, że to wszystko z tuczu przemysłowego z duńskich świń, bo już polskich ras nie można hodować, napisał widz kanału. I ja zapytałem właśnie, czy te wyroby wędliniarskie, które on produkuje, są wytwarzane właśnie z tuczu przemysłowego z duńskich świn. I on mówi, że absolutnie nie.
Że on tutaj neguje to w pełni, że to są polskie świnie hodowane w sposób naturalny, a on mu nawet mówi, że w sposób tradycyjny, tak jak się kiedyś świnie tam karmiło, bez żadnej chemii, bez żadnego tuczu przemysłowego, bez żadnych dodatków chemicznych czy wszelkich tam związków, którymi miałyby być rzekomo te świnie z tuczu przemysłowego duńskiego karmione. Więc jeśli chodzi o te sprawy, no to te wątpliwości chciałbym oczywiście już rozwiać. To nie są świnie z tuczu przemysłowego, z duńskich, prawda, tam jakichś farm czy jakichś hodowli. Nie, absolutnie, to są tylko i wyłącznie polskie świnki. Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.